Wszystko to, co się dzieje na tym zielonogórskim torze i, i, i tej decyzji chyba nie można było innej podjąć, tak?
No oczywiście, no, wczoraj było bardzo fajnie, tor był super, trening w piątek również, no ale lało całą noc i właściwie do trzeciej. To taki najgorszy deszcz, bo to taki kapuśniak naj, najbardziej szkodzi. Gdy przyszła ulewa, to, to woda spłynie, reszta się ściągnie, a tutaj no i zimno jest bardzo, także jest początek sezonu, nie wszyscy zawodnicy są już wjechani tak jak należy, także no, jedyna słuszna decyzja.
Jakiekolwiek próby robienia czegokolwiek mogłyby zdać egzamin, czy po prostu tak jak pan sugeruje i tak jak sędzia powiedział, no, nie jest to możliwe, żeby ten tor doprowadzić w najbliższym czasie do stanu używalności.
Jest za zimno i, i, i jeszcze yy, prognoza mówi, że jeszcze może padać. Także tego by się nie wysuszyło, bo jest, jak mówię, zimno.
Mhm.
I ściągnięcie tej warstwy mogłoby jeszcze chyba pogorszyć sprawę, gdyby ten deszcz spadł, prawda?
A jakbyśmy, jakbyśmy zaczęli ten tor yy, po prostu <laughs> usuwać tą yy, warstwę tego błota, to byśmy mogli przez tydzień nie, albo więcej nie wyjść w ogóle na tor. Także to było bez sensu. Byśmy yy, dużo pracy włożyli i na koniec i tak byśmy pojechali do domu.
To jest początek sezonu. W środku sezonu najczęściej są problemy z terminami. Wiem, że być może za szybko o to pytać, ale czy, czy są jakieś preferowane terminy, kiedy ten mecz może się odbyć?
No, no, rozmawiamy z Wrocławiem, jutro do godziny dwunastej musimy ustalić sobie termin. No, mamy tam kilka, jest niedziela, dwunastego czerwiec.
Mhm.
Myślę tutaj o ósmym maju też, znaczy Wrocław, prawda? Tylko że akurat my jedziemy szóstego do, do, do Grudziądza i moglibyśmy z nimi jechać ósmego, ale, ale, ale oni wtedy musieli sobie przesunąć mecz w Tarnowie na, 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 na szóstego. Zobaczymy, jak, jak Ekstraliga do tego podejdzie.
Mhm.
Falubaz nie płacze z powodu tego, że ten mecz będzie przesunięty, jak sądzę, w obecnej sytuacji, bo jest jeszcze parę rzeczy do zrobienia, prawda?
No oczywiście, no i tak samo i Wrocław nie płacze. To, to, to nie jest tak, że yy, wrocławianie nalegali, żeby ten, ten mecz się odbył. No tak się stało, jak się stało. No. Byliśmy przygotowani do meczu, no ale też jechanie w takich warunkach anormalnych to drużynie miejscowej nie jest na rękę, bo wtedy się jedzie jakby na obcym torze, prawda?
Mhm. A zawodnicy, pytał ich pan o zdanie, opinię, coś mówili?
Nie, no przecież każdy jest rozsądny i tutaj nie ma o czym rozmawiać. Każdy wiedział, że się na tym torze nie da jechać i, i sędzia podjął decyzję słuszną i koniec.